No już chyba ostatni filmik. Jak widać, telewizorek cały czas zmierza w naszą stronę.
Przełącz na H B O.
Ta. Pilota do niego nie mam.
A to ze smartfona steruj.
Ha, ha, ha. Nasza miejscowa. Pokazane wujek jak buty smaży.
Nie, kurwa, wtedy tak wiatr piździ, nie?
O.
Cieplej było.
Nie wiem czemu teraz tak. Wychodziłem z domu, było cztery stopnie.
Tu jest zawsze zimniej niż u nas.
No nic, będę musiał chyba to, to brat zwinąć, wiesz.
Tak, bo dzisiaj gdzieś zaczepi bardziej, ale to jeszcze troszkę poczekaj. A tam za tym już jest czysto?
Znaczy za tym to jakieś takie drobne płyną i tam, i to, i to tam dalej. Tutaj najgorzej jest z tymi habździami. Ten syf, co tutaj teraz płynie.